Cześć! W dzisiejszym filmie dowiemy się, jak zainstalować SQL Server i SQL Server Management Studio. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak zainstalować bazę danych, trafiłeś we właściwe miejsce. Zanim jednak rozpoczniemy proces instalacji, przypomnijmy sobie różnicę pomiędzy SQL Server i SQL Server Management Studio. SQL Server to system zarządzania relacyjnymi bazami danych stworzony przez firmę Microsoft. I jest to rozbudowane oprogramowanie, które umożliwia przechowywanie, zarządzanie i przetwarzanie danych w formie tabelarycznej, używając właśnie języka zapytań SQL. Natomiast SQL Server Management Studio, zwane również jako SSMS, jest to narzędzie graficzne pozwalające zarządzać bazami danych SQL Server i nimi administrować. Przejdźmy od razu do instalacji SQL Server. Na samym początku otwieramy przeglądarkę i wyszukujemy SQL Server. Wybieramy stronę Microsoft i to, co chcemy teraz zrobić, to zainstalować lokalnie SQL Server na naszym komputerze. Przechodzimy na dół i pobieramy jedną z dostępnych bezpłatnych edycji SQL Server w wersji Developer i w wersji Express. Developer jest to kompletne narzędzie, natomiast może działać ono tylko na środowisku nieprodukcyjnym. Edycja Express może działać na środowisku produkcyjnym, ale ma pewne ograniczenia. To, co będzie nas interesowało, to wersja Developer. Klikamy Pobierz teraz. Dość szybko powinien plik instalacyjny się ściągnąć, więc od razu go uruchommy. Widzimy instalator, wybieramy typ instalacji jako Basic. Instalator podpowiada nam, abyśmy zostali przy ustawieniach języka angielskiego, co też uczynimy, klikając Yes. Oczywiście akceptujemy regulamin, klikamy Accept. Możemy tutaj zmienić domyślną ścieżkę, gdzie zostanie SQL Server zainstalowany. Ja zostawię domyślną, klikamy Install. W tym momencie rozpoczyna się pobieranie wszystkich wymaganych paczek i od razu przejdziemy po pobraniu paczek przechodzimy do fizycznej instalacji SQL Server. Ten proces będzie trwał zapewne kilka minut, więc przyspieszmy troszeczkę.
I po wszystkim widzimy okno potwierdzające, że instalacja zakończyła się sukcesem. Z ważniejszych informacji, jakie widzimy w tym oknie, to nazwa instancji, która została automatycznie utworzona, i w connection string możemy zobaczyć nazwę naszego lokalnego serwera oraz domyślną nazwę głównej bazy danych master. Przejdźmy teraz do przycisku Install SSMS i kliknijmy go. Teraz powinna otworzyć nam się przeglądarka z dokumentacją dotyczącą instalacji SSMS. Warto przeczytać cały ten materiał, aby poznać jak najwięcej szczegółów. My natomiast teraz przejdziemy do sekcji, gdzie możemy pobrać samo narzędzie, więc kliknijmy w przycisk pobierania i tutaj musimy zaczekać około kilku minut, aby ukończyło się pobieranie, gdyż plik troszeczkę waży. Gdy pobieranie się zakończy, również możemy od razu ten plik instalacyjny uruchomić. I tutaj od razu możemy w oknie instalacji zmienić ścieżkę do SQL Server Management Studio. Ja zostawię natomiast domyślną i klikamy Install. I tutaj tak samo pobieramy paczki. Też będzie tutaj za chwilkę trwał proces instalacji, to też zajmie kilka minut. Po przewinięciu ekranu widzimy, że instalacja zakończyła się sukcesem. Zamykamy okno, wyszukujemy nasze Management Studio, otwieramy je. Pierwsze uruchomienie będzie trwało troszeczkę dłużej niż to będzie każdego innego dnia i widzimy, że nasz SQL Server działa.